Słuchajcie, las, czyli najlepsze miejsce, gdzie można wyrzucić to.
Baniak po oleju.
Opony. Do lasu wyrzucono, słuchajcie, obudowę od brodzika prysznicowego. No bo przecież gdzie ona mogłaby leżeć, jak nie tutaj? Opony, które też widzicie, no pięknie, nie? I to nie jedna, tu jest kilka opon. Jakieś składane drewniane krzesła, dobra, to jeszcze się rozłoży, chociaż mimo wszystko nie jest to miejsce na takie rzeczy. No i jeszcze można było znaleźć na przykład deski tarasowe, które się w żaden sposób nie rozłożą, bo są plastikowe.
No ta butelka trochę już tu leży, nie widzę nic złego w tym, żeby się napić wódki, ale żeby zostawić po sobie butelkę w lesie?
Amatorzy alkoholu też chyba nie wiedzą, co zrobić z opakowaniem po wypitym trunku. Wystarczy zabrać ze sobą, nie trzeba rzucać do lasu, wiesz? Naprawdę. I teraz ci wszyscy, którzy e, oglądają tą rolkę i na przykład oni wywalili w lesie ten syf, to przewiną moją rolkę dalej i powiedzą: dobra gościu, weź spier, co się wtrącasz, cię to obchodzi, nie? <laughs> To są skurczybyki brudasy. Inni powiedzą: to weź to posprzątaj, jak ci przeszkadza. I jakim trzeba być ignorantem, żeby sypać ten syf w lesie. I teraz ci wszyscy, którzy będą mnie tutaj w komentarzach hejtować, to są ci, którzy ten syf tutaj sypią. I tak chodzę po tym lesie i się zastanawiam, co trzeba mieć w głowie, żeby w ogóle wywieźć tutaj na przykład eternit, który właśnie widzę i za chwilę wam pokażę, albo opony. Dobra, rozumiem, że gdzieś tam jest jakiś roczny limit, że te opony w ciągu roku wywieźć ileś tam niż cztery przykładowo na głowę to chyba nie można. No ale przecież y, można zapłacić też, tak? I wywalić to i zapłacić tam, nie wiem, pięć złotych czy dziesięć od wyrzuconej opony i mieć po prostu w głowie y, to, ten spokój, że się nie przyszło do lasu i nie nasrało tym po prostu, no. Masakra. Się tak zastanawiam, jak w innych krajach to wygląda. Czy w innych krajach też ludzie mają taką mentalność jak u nas, żeby po prostu zamiast na PSZOK pojechać i wywieźć te rzeczy, które są nam niepotrzebne. Przecież to też trzeba było tu przywieźć autem, nie? Na piechotę nikt ośmiu opon nie przywiózł, nie przyniósł, więc też trzeba było to gdzieś przywieźć, więc jakim problemem byłoby zawieźć to ewidentnie po prostu od razu na PSZOK. No, w szoku jestem, no. W ogóle próbuję to pojąć rozumem moim, ale chyba jestem za głupi, żeby to ogarnąć.